Witajcie, witam was na dzisiejszym filmie z serii Rolnik z Kolonii. Na początek zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. Tak jak widzicie, Krystal i dziewięćset dwanaście stoją sobie z przyczepami naładowanymi kukurydzą. Na początek zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. Tu jest nasza D trzydzieści pięć. Dorobiłem do niej burty, do niej burty. Te tu dźwigłem trochę, to powiększyłem. No i tak z osiem ton myślę, że na nią wejdzie zboża, no. Rama myślę, że wytrzyma, no. Do niby do trzech i pół tony była, trochę pozmocniałem, pomalowałem, małe przeróbki były. I teraz sobie jademy, tylko tu sobie pozamykamy też w tym plandeki. Jademy sobie na skup z kukurydzą. Jest po dwudziestym czerwca, już dwudziesty któryś czerwiec. Tak kukurydza wygląda. Jęczmień ozimy suchy. Popatrzyłem. Jak to zawiezemy, to będziemy próbę robić w jęczmieniu. To jest godzina siedemnasta prawie. GoPro się odzywa. Yy, no i jak będzie suchutki, no to kosimy dzisiaj wszystko, cały jęczmień. Też patrzcie, jakie złote jęczmienie już są. Pszenicą jeszcze dużo brakuje. Ale jęczmienie, bo w czas siałem jęczmień, to widzicie, czerwiec już do koszenia. Z tym się fajnie pojedzie, bo tu jest tylko niecałe siedem ton, tak na oko. Światła w przyczepie świecą, sprawdzamy migacze są. Obydwa migacze są. Ładnie wygląda z tą przyczepą. dziesięć motogodzin równa już ma u nas zrobione.
Opony nowe też są założone w przyczepie. Taki mały remoncik zrobiony, no. Dobra, niech się spuści. Burta tu, tu. Jedziemy. Niech ta planteka jest. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak dojedziemy na gospodarstwo, bo nic wam na początku nie mówiłem. Kto ogląda całe filmy, to będzie wiedział. Teraz jak dojedziemy, to wam pokażę nowe nabytki, bo trochę ich jest, bo dostaliśmy dotację na młodego, yy, nie na młodego rolnika. Na młodego rolnika też jest złożona, ale na rozwój małych gospodarstw. Zobaczymy, może na młodego rolnika też coś uda się, ale tu dostaliśmy sześćdziesiąt tysięcy. Pokażę, jaki sprzęt mam, jaki kupiłem sprzęt. Tam do iluś lat nie jest, sprzęt nie jest nowy, ale dużo nowszy niż nasze wszystkie nabytki, maszyny. No, oprócz przyczep, bo przyczepy no.
Dobra, jadę z tym zestawem. No tu już czuć, że trzeba coś ciągnąć. Rzepak se ładnie kwitnie. No ten jęczmień w tym roku wyjątkowo wcześnie. Pójdzie dwójką? Chyba nie. Ja z rozpędu to tu tak jest. Nic nie jedzie, to wyjeżdżamy.
Od razu, żeby tu pociąg przyjął jak najszybciej. Jedzie, niedaleko niby jest. Powinien tu za chwilę być. Jedna rozsypiemy. Jest pociąg, to wysypane. Siadamy. Zasypujemy się i jademy sprzedać. Cena już wam mówię jako. Za kukurydzę cena tysiąc siedemset czterdzieści. Zasypujemy to wagą dwadzieścia trzy tony osiemset w sumie tej kukurydzy było. Jest jeszcze, ale już jedzie. No tu elegancko rogatki wszyscy omijają na światło. W sumie czterdzieści jeden czterysta o, zgłos zarobione za kukurydzę. Co tam mi pogoda pokazuje? Zobaczmy. Chwila, tylko się zapiszę i musimy zobaczyć pogodę. Deszcz. Już padzę. To my sobie kukurydzę już pokosili.
Te niby, że na chwilę pokazują słońce. Że u nas nie będzie padać. No jak tu pada, to tam też już będzie padać. Albo zaraz zacznie. Jeszcze sprzedaliśmy byki. Pięć byków sprzedaliśmy. piętnaście tysięcy zarobiliśmy. Kupiliśmy pięć młodych byczków. I oto wam pokażę nowe nabytki. Patrzcie, jakie sprzęty. No dostaliśmy pieniądze, no to trzeba było kupować. Kupiliśmy prasę Roland. Roland dwieście pięćdziesiąt. Jest to prasa Claas. Belki sto dwadzieścia pięć robi. Jest też beczka Marshall. Burza idzie. Beczka Marshall o osiem tysięcy litrów. Jak się nie mylę. Tu wam jeszcze pokażę. Tu jest trzeci nowy nabytek. To jest kultywator Bomet trzysta sześćdziesiąt.
Dwa wałki, cztery rzędy łap. No, już na nasze gospodarstwo będzie fajnie. Szybko robota pójdzie. No i sprzęt, który potrzebowaliśmy, żeby wykonywać bezorkę. Jest to Agromasz, no gruber, no dwa metry sześćdziesiąt. Yy, tu trzy łapy, tam trzy łapy, czyli w sumie sześć łap. Talerze i na końcu wał rurowy. No i to wszystko wyszło na sześćdziesiąt tysięcy. Te sprzęty trzy, w sumie to chyba też cztery za niedługo będą do sprzedania. Tak jeszcze rok, myślę, że ich potrzymie. Co jeszcze będzie do sprzedania? Prasa, jak... Yy, nie, tu, tu nie ma prasy, tam stoi. Tu jest prasa z podajnikiem. Yy, gdzie jest ta prasa? Tak to wygląda. Podajnik jeszcze w niej jest. Sznurków trochę dorzucę, wałek, no to cztery i pół tysiąca. Jakby ktoś chciał, to mogę sprzedać. Bizonek przygotowany do koszynia, no ale niestety, czekajcie, tu przyczepy zaplandekujemy. Zaplandekujemy przyczepy, żeby do nich nie padało. No i co, dobra, więc na tym kończymy, bo to by było w tyle w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym filmie. Prawdopodobnie będziemy kosić. Teraz pokazują deszcze jakieś parę dni. To w czerwcu chyba już się nie uda skosić jęczmienia. W zeszłym roku też końcówką czerwca kosiliśmy, zobaczymy jeszcze. Ale widzicie, było teraz by my sobie kosili, no ale deszcz pokrzyżował planem, więc subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy i widzimy się już w kolejnym filmie, więc trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć.